Cześć! Dzisiaj szybkie podsumowanie miesiąca sierpnia. W miesiącu sierpniu wyprodukowaliśmy dwieście cztery kilowatogodziny energii, średnia dobowa to sześć pięćdziesiąt osiem. Jest super, tym bardziej, że dogrzań wody nie było. Instalacja od siedemnastego kwietnia jest samowystarczalna, także mamy już praktycznie cztery i pół miesiąca, kiedy jest samowystarczalna. Jestem z tego bardzo zadowolony. W porównaniu do tamtego roku, gdzie pracowały cztery panele, przedstawia się to tak. sto pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Średnia dobowa to była wtedy pięć kilowatogodzin, także było słabiej, było gorzej. W tym roku jest lepiej. Bardzo ładny miesiąc. No i słuchajcie, w tamtym roku miałem dwa dogrzania kotłem do osiemdziesięciu stopni, tak? W tym roku y, tych dogrzań nie ma. Także ten piąty panel robi robotę. No pogoda też na pewno robi robotę, bo pogoda jest w tym roku w sierpniu y, ładniejsza niż w tamtym roku była w sierpniu, także y, na pewno tu pogoda ma duże znaczenie. Y, jeżeli chodzi o wykresy, no to przedstawia się to w ten sposób. W tym roku, jak widzicie, rzadko tu kiedy schodziło poniżej pięciu kilowatogodzin, także no jest fajnie, nie? Natomiast w tamtym roku, no jak widzicie, było zdecydowanie gorzej z tą pogodą, e, szczególnie początek i koniec tu miesiąca był gorszy, także stąd to wynika, że ta produkcja była gorsza, w tym roku jest lepsza. No nic, nie będę dzisiaj zanudzał. Tyle, co miałem Wam do powiedzenia. Trzymajcie się i do następnego. Hej!